Czwartkowy trening podopieczni Jana Urbana rozpoczęli od serii biegów dookoła boiska. Po nich zawodnicy skoncentrowali się na ćwiczeniu techniki podań. Do zadań piłkarzy należało m.in. odegranie piłki po minięciu wbitych w ziemię postaci, a wykonanie oceniał prowadzący tę część zajęć trener Jacek Magiera.
Usztywniony kark i odegranie. Wychodzę w powietrze.
Po rozgrzewce zawodnicy wrócili do zajęć biegowych. Nie uczestniczyli w nich bramkarze, którzy trenowali oddzielnie pod okiem trenera Dowhania. Golkiperzy jeszcze jutro będą musieli poradzić sobie bez Duszana Kuciaka, ponieważ reprezentant Słowacji wróci do Warszawy w sobotę. Po treningu biegowym legioniści ćwiczyli utrzymywanie się przy piłce. Najpierw grali w klasycznego dziadka z dwoma zawodnikami w środku, a następnie przenieśli się na drugą część boiska, gdzie zostali podzieleni na drużyny. Zawodnikom przyglądał się Jan Urban, który często wspominał o konieczności gry na szerokim polu.
A nie zawężacie i gracie na 15 metrach, to nie będzie strat.